Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry. Podcast Biała Gwiazda pod Lupą. No niestety stało się to, co mogło się stać, co musiało się stać na przestrzeni kilku kolejnych kolejek, czyli Wisła nie zdobywa 3 punktów, nie zdobywa nawet jednego punktu. No a to oznacza, że wracamy na tarczy z Legnicy. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym spotkaniu. Jest z nami Łukasz Seweryn. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry, cześć.
No to jak, panikujemy już od razu, czy jednak zachowujemy spokój, chłodną głowę i uważamy, że wszystkie nieszczęścia, które musiały kiedyś przyjść, to przyszły w meczu z Miedzią Legnicą i uważamy, że są takie drużyny, które po prostu w Wiśle nie leżą, tak jak kiedyś Podbeskidzie i Odra Wodzisław, to tam dzisiaj Miedź Legnica.
Wiesz co, no wiadomo, że wszyscy kibice są pewnie dzisiaj po tej wczorajszej porażce w takim minorowym nastroju i ciężko się komukolwiek dziwić, ale tak jak mówisz, no nie ma co się przerażać. Porażka w końcu musiała przyjść. Miedź też, tak jak mówisz, no tutaj jest takim rywalem, który dla Wisły jest naprawdę niewygodny, bo pokazują to po prostu statystyki w tej pierwszej lidze, bo jeżeli się nie mylę, był to 8. mecz, a wygraliśmy do tej pory tylko raz przy Reymonta, gdy prowadził nas trener Rude. No cóż, nie ma się co przerażać, bądźmy dobrej myśli, bo też może jest też tak, że ta porażka przyszła teraz w takim momencie, gdzie mamy chwilę czasu, żeby wszystko przepracować, bo mamy w tym momencie 2 tygodnie przerwy reprezentacyjnej, no bo już można powiedzieć, myślę oficjalnie, tak, bo wczoraj obydwa kluby złożyły te wnioski o przełożenie tego spotkania z przełożonego terminu, czyli z tego 6 września na termin, który jest bliżej nieokreślony.
Tak.
Najprawdopodobniej będzie to grudzień, wobec czego mamy trochę czasu, żeby spokojnie popracować z drużyną, żeby może też taki medialny szum, który się zrobił w tym tygodniu, troszeczkę opadł, żeby było troszeczkę ciszej. No i jest takie rosyjskie przysłowie, że ciszej jedziesz, dalej dojedziesz, coś takiego.
Tak.
Także może akurat będzie to wskazane, no bo też trzeba powiedzieć prawdę w oczy, że tego medialnego szumu było dużo wokół Wisły teraz.
No zdecydowanie, to w ostatnim tygodniu to nawet jak się otwierało lodówkę, bo schodziło się do piwnicy, do kotłowni, to tam nagle wyskakiwała Wisła i mówiła: posłuchaj coś nowego o mnie. Odnośnie tych bezpośrednich spotkań, to tutaj cię muszę poprawić.
że wygraliśmy z Miedzią do tej pory. Do tej pory wygraliśmy chyba dwa razy na Reymonta właśnie, a reszta to są porażki. Przynajmniej to są te pojedynki, które możemy się posiłkować na Live Sporcie, na Flashscorze, także Wisła podawała, że były trzy wygrane naszego klubu przed tym spotkaniem, ale tutaj widzę, że tylko dwie wiktorie były na naszym koncie. No, nie ma to w tym momencie większego znaczenia. Ewidentnie ta drużyna po prostu nie leży. To był taki mecz, gdzie faktycznie zostaliśmy zjedzeni przez Janusza Niedźwiedzia taktycznie i też bardzo szybko Miedź wracała do obrony, co z automatu wybijał nam możliwość <clears throat> przeprowadzania szybkich ataków, a w tym sezonie Wisła uwielbia to przecież robić, przerzucać tą piłkę bardzo, bardzo szybko pod pole karne rywala i tam już się z tą drużyną rozprawiać. Natomiast wydaje mi się, że po prostu no nie mieliśmy też takiego ani jednego momentu w pierwszej czy w drugiej połowie już po tej straconej bramce. Nie mieliśmy takiego momentu, gdzie mogliśmy faktycznie myśleć, że zaraz padnie gol dla Wisły, że za chwilę będzie wyrównanie, czy po prostu złapiemy kontakt nawet przy prowadzeniu 2-0 dla Miedzi. I to było widać. Jak oglądaliśmy wczoraj ten mecz wspólnie, to raczej sobie nie robiliśmy dużych nadziei na to, że odrobimy straty i z każdą minutą, która leciała na zegarze, godziliśmy się z tym, że to będzie pierwsza porażka.
Znaczy wiesz, ja długo miałem nadzieję, że uda się gdzieś jeszcze wyjść z tego wyniku 0-1, ale też no chyba te pierwsze 10 minut drugiej połowy to były tak słabe, że właśnie ciężko było o jakąkolwiek nadzieję. No i tak, to co powiedziałeś, to w pełni się z tobą zgadzam, mianowicie trener Niedźwiedź nas rozegrał i mając piłkarzy u siebie, tak, którzy nadawali się do czegoś takiego, po prostu w pełni to wykorzystał. Tak jak powiedziałeś, no szybkie przejście do obrony, potem mimo tego, że mieliśmy przewagę w posiadaniu piłki, no to tutaj Miedź była bardzo cofnięta, no i tak naprawdę potrafiła nas skontrować. Wiadomo, że no pójście na wymianę ciosów z Wisłą to nie byłoby nic dobrego, ale też zmuszała nas Miedź do tego, żebyśmy musieli dośrodkowywać piłki, które po prostu trafiały do nikogo. Także no, mówi się trudno, mamy tą pierwszą porażkę za sobą, w końcu i tak musiała przyjść, a teraz jest właśnie te 2 tygodnie na spokojną pracę i trzeba poczekać na efekty.
Tak, no na pewno takim dołującym aspektem tego jest to, że Miedź oddała tylko dwa celne strzały i to wystarczyło, żeby zdobyć dwie bramki. Tutaj też wydaje mi się, że my chyba nie oddaliśmy ani jednego celnego strzału w drugiej połowie, jeszcze sobie sprawdzę w statystykach, ale tak, my w drugiej połowie nie.
Tak, nie oddaliśmy.
To niestety też pokazuje.
No i
Mhm.
nie, zgubiłem wątek, także.
Okej, to ja dokończę.
Aha, wiesz, chciałem powiedzieć, że Wisła no, przypominała tą Wisłę sprzed sezonu, czy sprzed dwóch sezonów właśnie, mając posiadanie piłki. Tutaj akurat nie było tego widać w statystyce strzałów, bo tych strzałów właśnie oddaliśmy mało i mało celnych. No ale w ogóle to zmniejszyliśmy raczej tą liczbę strzałów w porównaniu z zeszłym sezonem, gdzie wykonywaliśmy tych strzałów bardzo dużo i nie trafiały do siatki. No to właśnie wczoraj były tylko 3 celne, no ale żaden nie był jakąś stuprocentową sytuacją.
Nawet dwa, bo tej drugiej już dobitki przy tej akcji Maćka Kuziemki nie potraktowano jako strzał celny, także kończymy mecz z dwoma celnymi uderzeniami. No kiedyś ta porażka musiała przyjść, tak jak mówisz, natomiast wydaje mi się, że tutaj nie ma co też za bardzo krytykować i drużyny i jechać po nich, jechać z nimi równo, bo po prostu takie mecze prędzej czy później przychodzą i wydaje mi się, że Wisła startując z takiej pozycji, robią sobie takie po prostu taką liczbę punktów po tych kolejkach, które rozegraliśmy, no to i tak jest to najlepszy start, jaki mogliśmy sobie wymarzyć i no też zachowajmy chłodną głowę, bo czytałem też komentarze, że na Twitterze, że Mariusz Jop to jest amator, że generalnie to się do niczego nie nadajemy i tak dalej, i tak dalej. Także rozumiem rozgoryczenie, ale wydaje mi się, że po prostu tak grająca Miedź z tak dobrą kadrą, bo oni tam mają zawodników, którzy grali po 200 spotkań na poziom pierwszej ligi Ekstraklasy. Mają zawodników, którzy w tamtym sezonie mieli po 9 goli i 10 asyst. Mają zawodników, którzy grali kiedyś w Pogoni Szczecin. No, to jest naprawdę drużyna, która w tym sezonie według mnie, tak grająca, zabierze kilka razy punkty drużynom, które będą chciały bić się o awans i tylko czekać, aż przyjdą te mecze z drużynami, które będą właśnie zainteresowane awansem czy barażami i wtedy ta Miedź też na pewno będzie chciała bardzo mocno zyskać na tego typu spotkaniach.
Nie no, pamiętajmy, że Miedź Legnica w wielu przedsezonowych typowaniach była drużyną w tym top 6 przez wielu podawana. To, że też zmienili trenera z trenera Łobodzińskiego na trenera Niedźwiedzia, to też pokazuje, że <clears throat> tam właściciele chcą po prostu grać właśnie o bycie w top 6, bo nie chcę powiedzieć, że o bezpośredni awans w tym momencie, gdy tracisz tyle punktów na początku sezonu, ale na pewno cel, jaki postawiono przed trenerem Niedźwiedziem, no to właśnie to jest właśnie wejście do baraży. Nie, no tutaj wiesz, też jest potrzebna chłodna głowa odnośnie tego, co powiedziałeś, bo no nie no, z lodu, bo tydzień temu po zwycięstwie wszystko było super i nie wiem, było nas stać na zdobycie Mistrzostwa Świata i tak dalej, a w tym momencie wszystko jest złe, no to nie, to tak do tego nie można podchodzić, nie? No i wystarczyło tylko, że kot przyszedł i od razu zwrócił mi telefon.
No nie, to jest. Borys znowu kradnie show. Szkoda, że po przegranym, bo wolimy jednak jak Borys przychodzi po tym jak wygrywamy.
Dokładnie.
Jedyny zarzut co do Mariusza Jopa, czy ogólnie do sztabu, to chyba można mieć o to, że te zmiany były tak późno, bo pierwsza była w 63 minucie, a my przez te pierwsze 15 czy 20 minut w drugiej połowie to tak naprawdę no, średnio zagrażaliśmy bramce Miedzi. Wydaje mi się, że my tam to nawet nie byliśmy w stanie zbliżyć się pod pole karne rywala, żeby faktycznie gdzieś Jakub Wrąbel, który bronił wczoraj w tym spotkaniu, no miał taką chwilę refleksji, że może nie będzie tak wcale tak łatwo i no i to też wydaje mi się, że jeżeli się o coś czepiać, to że te zmiany są po prostu, że te zmiany były za późno.
Też co myślę, że na przykład Kuziem...
Przy czym one i tak nic nie dały. <laughs>
Mhm. Ale no tak, zgadzam się. Myślę, że na przykład Kuziemkę można było zmienić wcześniej. Rozumiem też taką sytuację, że zawodnicy, których mamy na ławce, czyli na przykład Nikaj i Bozić, być może nie są przygotowani na jakąś większą... No Bozić powinien, tak? Ponieważ według tego, co mówi trener Jop, to był cały czas w treningu i cały czas był przygotowany.
No Nika już też powinien być przygotowany na więcej.
Nikaj też powinien być przygotowany na jakąś po prostu większą ilość minut. Tutaj jedynie gdzieś takie wytłumaczenie bym widział tej sytuacji. Naprawdę wydaje mi się, że po prostu te zmiany można było robić wcześniej. No i też jeżeli ktoś myśli, że nie wiem, że mamy za dużo zawodników w kadrze, to myślę, że ten mecz też pokazuje, że po prostu potrzebujemy tych, którzy jeszcze nie są gotowi na 100%, żeby byli na tej ławce, bo głębia składu jest zawsze potrzebna.
Wczoraj nic nie funkcjonowało. Od wyprowadzenia piłki przez wracanie do obrony, to też no, te dwie kontry w wykonaniu Miedzi, które nas pozbawiły złudzeń o wygranej czy o wywiezieniu chociażby punktu, pokazują, że ten mecz był całkowicie poza naszym zasięgiem, poza naszą kontrolą. Boli też chyba to, że znaczy nie mam do ciebie pretensji, tylko że jak oglądaliśmy ten mecz wspólnie, to powiedziałeś do mnie, że oni będą nastawiali się na kontry, ty to powiedziałeś powiedzmy tam gdzieś w 20 minucie i za 14 minut padła pierwsza bramka dla Miedzi, także bardzo cię proszę, żebyś takich rzeczy nie mówił przy mnie, bo później się to niestety sprawdza i gubimy punkty przez ciebie, Łukasz.
Wiesz, ekspert wie, tak?
Tak.
Nie, no wiesz, to też można było zaobserwować po prostu, nie, że Miedź Legnica będzie chciała grać w ten sposób, bo łatwo było nas ugryźć po prostu.
A no to był jedyny sposób, którym mogli nam zagrozić. Tak? No, wiedzieli, że wymiana ciosów, pójście na jakieś ataki pozycyjne może skończyć się tym, że Wisła wyjdzie z szybką kontrą, a tutaj postawienie autobusu dało zamierzony efekt.
Dokładnie.
I też ta, już wspomniałeś wcześniej, wróciła Wisła, która miała bardzo dużo posiadania piłki, ale nic z tego nie wynikało. Więc miejmy nadzieję, że te wnioski zostaną wyciągnięte. No dobrze, my tutaj poszczególnych zawodników jakoś mocno nie będziemy oceniać, ale <laughs> na pewno ocenimy sytuację, która była warowana, czyli ten, jak się później okazało, faul Mariusza Kutwy, za który ostatecznie po weryfikacji systemu VAR otrzymał żółtą kartkę. To też jest niespotykane, że po interwencji VAR-u dostaje żółtą kartkę, co też no, VAR ma służyć do tego, żeby jednak te czerwone kartki wyciągać, tak? Żeby je pokazywać. No, żółtej kartki przynajmniej na początku tego wprowadzania tego systemu nie można było dostać po weryfikacji VAR-u. No, znaczy można było dostać, ale trzeba było najpierw czerwoną, a tutaj Mariusz Kutwa nie dość, że był narażony na to, że mu Letniowski wjedzie i rozwali nogę, postawił nogę, bo gdzieś musiał tą nogę postawić, to jeszcze dostał żółtą kartkę. No dla mnie to jest nieporozumienie. To w przypadku, jeżeli wykonujesz ślizg Letniowski, no to musisz się liczyć z tym, że ktoś cię po prostu gdzieś zahaczy, że ktoś na tobie stanie, no bo jednak piłkarz, który uderza piłkę, kopie tą piłkę, świadomie lub nie, stawia tą nogę w najbezpieczniejszym miejscu dla niego, tak, żeby się nie rozjechać. No i też nie rozumiem tego przepisu, że atakujesz ślizgiem, podejmujesz ryzyko i jeszcze jesteś za to nagradzany w postaci żółtej kartki dla przeciwnika.
Wiesz co, zacznijmy od tego w ogóle sędziowania, tak? To sędziowanie w ogóle było dziwne. Mogło się nam wydawać na początku, w momencie, gdy sędzia nie podyktował rzutu karnego, że jest okej, tak? No bo patrząc na sędziowanie w pierwszej lidze wstecz, tak naprawdę gdy podyktował ten rzut karny przeciwko Wiśle, czy bylibyśmy bardzo zdziwieni? No nie.
No nie.
Wobec czego ja uważam, że tutaj niepodyktowanie tego rzutu karnego, wiadomo, że Wiktor Biedrzycki z tą ręką to nie miał co zrobić i to też tak jak rozmawialiśmy, no są po prostu różne interpretacje, zależy kto siedzi na warze, zależy kto sędziuje i taką po prostu podejmuje decyzję, nie wiem, jak po prostu zawieje wiatr i tak dalej. Wczoraj się wylosowała taka decyzja, że nie był to rzut karny.
Mhm.
Natomiast przechodząc do sytuacji z Mariuszem Kutwą i z Juliuszem Letniowskim, to uważam, że to w ogóle była skandaliczna decyzja sędziego. Mariusz Kutwa w wywiadzie pomeczowym dla TVP Sport, wiadomo, że zawodnicy nie mogą krytykować, nie chcą krytykować pracy sędziów. Powiedział, że nigdy w życiu nie dostał żółtej kartki po warze. Ja wrócę do tego, co kiedyś mówiłem. Gdy wchodził VAR jeszcze w Ekstraklasie, była przed każdym meczem pokazywana taka plansza, do czego służy system VAR. <laughs> No, czy pytanie, czy system VAR służy do tego, żeby pokazać zawodnikowi żółtą kartkę? Aczkolwiek ja w ogóle byłem przekonany, gdy on podszedł w ogóle, gdy sędzia Pskit podszedł do tego monitora i warował po prostu tą sytuację, byłem przekonany, że pokaże Mariuszowi czerwoną kartkę. Co naprawdę byłoby, no jeżeli pokazanie żółtej kartki po zwarowaniu tego było skandalem, no to jak można by było nazwać pokazanie czerwonej kartki, bo naprawdę się tego spodziewałem, że nasz zawodnik dostanie czerwień. Tak jak mówisz, no Juliusz Letniowski na pewno nie będzie jakimś ulubionym piłkarzem kibiców Wisły za to, co stało się w tej sytuacji z Rafałem Mikulcem i za to, co stało się teraz, ponieważ widać, że ten zawodnik po prostu gra na bardzo dużym ryzyku. Wszedł tym wślizgiem, no po prostu to był niebezpieczny wślizg. I tak jak mówisz, no tutaj to Mariusz Kutwa był tak naprawdę poszkodowanym w tej sytuacji, a sędzia Pskit zmienił decyzję po pierwsze z rzutu wolnego dla Wisły na rzut wolny dla Miedzi i po prostu pokazał naszemu zawodnikowi żółtą kartkę. No jeżeli nie nazwać tego skandalem sędziowskim, to nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, możemy poczekać jeszcze, co ekspert TVP Sport Rafał Rostkowski powie na ten temat, ale no, dla mnie po prostu to jest kuriozalna sytuacja i wiadomo, że nic się takiego nie wydarzy, ale moim zdaniem sędzia powinien dostać jakieś upomnienie. Wiem, że w kolegium sędziów takie rzeczy się nie dzieją. Sędziowie są nieomylni i bezbłędni, nawet jeżeli popełniają błędy, to wszyscy ich z tych błędów potrafią wytłumaczyć.
Tak, pokaż mi przepis, a ja ci będę potrafił to tak wytłumaczyć, żeby wyszło na moje. To tak mniej więcej wygląda w przypadku sędziowania.
Tak.
I to nie tylko w Polsce, to też myślę, że na całym świecie po prostu to jest Tak wszystko zagmatwane, że po to się robi te przepisy takie zagmatwane, żebyśmy my, kibice, ludzie zajmujący się Wisłą, zajmujący się piłką nożną, zastanawiali się co tydzień, czy tym razem powinien być karny, czy nie powinno być karnego. Także <laughs> no, to naprawdę jest no, niesamowite. Dobrze, to Łukaszu, chciałem, żebyśmy na chwilę przeszli do tabeli formy i sprawdzili sobie, jak sobie radziły drużyny, które awansowały w tamtym sezonie do Ekstraklasy po 7 kolejkach, bo w tym momencie mamy 7 rozegranych spotkań. Termalica, która w tamtym sezonie awansowała z drugiego miejsca, miała 19 punktów, no a Arka Gdynia miała 9 punktów w tamtym sezonie i dopiero wchodziła na ten taki, powiedzmy, najlepszy dla nich okres w tej pierwszej lidze i zaczynali wygrywać. Także to też pokazuje, że tutaj wszystko jest jeszcze, że tak powiem, do wygrania i wszystko jest do przegrania. Musi Wisła jak najbardziej, jak najmocniej punktować w następnych kolejkach. Nie ma tutaj mowy o żadnym odpuszczaniu. No i tyle w zasadzie. Tutaj trzeba się skupić na tym, żeby ten mecz za 2 tygodnie był też przy pełnych trybunach. I ja też apeluję do kibiców, bo jednak rozumiem, że jesteście rozgoryczeni po tak słabym meczu, my też, ale na Reymonta oczywiście się pojawimy na meczu z Odrą Opole. Też was zachęcamy, żeby ten stadion był wypełniony po brzegi, bo Wisła mimo dobrego startu, mimo świetnej atmosfery, która cały czas wokół niej krąży, to potrzebuje nas, potrzebuje wpływów z biletów i wydaje mi się, że czas na to, żebyśmy namówili znajomego, który się waha, czy iść. To będą prawdopodobnie ostatnie spotkania, kiedy będzie ciepło jeszcze o 19:30, więc tym bardziej zachęcam, żebyście przyszli, nie trzeba być ubierać kurtek, może lekką bluzę. Także przyjdźcie i wspomóżcie piłkarzy Wisły, bo mimo wszystko oni nam dali do zrozumienia, że walczą o awans w tym sezonie i że tym razem to jest takie podejście na serio, wygrywając te pierwsze 6 spotkań.
No wiesz, ja powiem, jesteśmy z Wisłą na dobre i na złe. <laughs> Ja już naprawdę jakiś szmat czasu i naprawdę chodzi się na tą Wisłę niezależnie od wyniku. Wiadomo, że dobre wyniki nakręcają frekwencję, co mogliśmy zobaczyć ostatnio, ale też no, nie może być takiej sytuacji, że przekreślamy wszystko jedną porażką, bo zanotowaliśmy naprawdę najlepszy start w historii. Mój tata porównywał też ten start sezonu do początku sezonu 77-78, gdzie zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, bo on takie sezony to pamięta. Ja sobie sprawdziłem, jak te wyniki wtedy wyglądały i faktycznie mój tata miał rację, z tym, że wtedy Wisła zanotowała Bodajże w sześciu pierwszych meczach 5 zwycięstw i 1 remis. Także to też było dobre rozpoczęcie sezonu, który później skończył się piątym Mistrzostwem Polski dla Wisły, więc tutaj naprawdę też wiadomo było, że stracimy w końcu punkty. Szkoda, że tego meczu no, gdzieś tam po prostu nie udało się zremisować, ale bo, no, po prostu też było widać, że nie mieliśmy argumentów na tą Miedź. I tak jak mówię, jeden gorszy wynik nie może przekreślać tego, że jesteśmy po prostu z Wisłą, czy się dzieje dobrze, czy się dzieje źle. Wróciła taka moda na Wisłę, o czym też wiele osób mówiło i kupujemy te bilety dla Wisły, nie dla tego, żeby zobaczyć Odrę Opole, bo nie wiem, kogo tam można ciekawego by było zobaczyć, bo sprawdzałem sobie ich skład i jakiegoś, nie wiem, kogoś, na kogo się chodzi w pierwszej lidze nie ma. Także kupujmy bilety, zobaczmy się przy Reymonta i kibicujmy Wiśle, bo to Wisła w tym wszystkim jest najważniejsza.
Tak, i myślę, że jeszcze na koniec trzeba wspomnieć o jednej bardzo przykrym wydarzeniu, które miało miejsce w Legnicy. Mianowicie został pobity chłopak, który, no może przeczytam tutaj, co napisał Bartosz Karcz w Gazecie Krakowskiej. Na meczu w Legnicy doszło do skandalu. Na głównej trybunie pobity został przez kiboli nastolatek, bo miał na sobie koszulkę Wisły. No jest też załączone zdjęcie właśnie tego chłopaka, gdzie widać, no, że jest po prostu zakrwawiony i że solidnie oberwał. No, jak to się ma do tego, że kibiców Wisły przez tyle czasu się wykluczało? No nadal są tacy, którzy wykluczają kibiców Wisły, nie chcą ich na swoich stadionach i mówi się o jakimś honorze i tak dalej, po czym przychodzi co do czego, to jakiś łysy, umieśniony troglodyta, bez obrazy, łysi są spoko. Także tutaj nie mam nic do łysych, ale przychodzi taki jakiś tuman, bo to tak trzeba powiedzieć, no i bije człowieka, bo ma inną koszulkę. No do czego to po prostu prowadzi? Też w obronie tego nastolatka interweniowali nasi sternicy, czyli Jarosław Królewski i między innymi Adam Łanoszka, który będzie u nas w podcaście w następnym tygodniu. Więc to po prostu pokazuje, że no trzeba być skończonym idiotą, czy debilem, czy jakimś innym półgłówkiem, żeby uderzyć kogoś, bo ma inną koszulkę niż ty. To tak by były walki między tym, że ktoś ma Adidasa, a ktoś ma Nike.
Na przykład, ale wiesz, no, czy to zachowanie to jest w ogóle, no nie wiem, po prostu bycie jaskiniowcem, tak? Ale ja widziałem gdzieś tam w nocy komentarze, że to był chłopak z Legnicy, który kibicuje i Wiśle, i Miedzi, ponieważ podobno miał szalik Miedzi ze sobą.
Wiesz co, no to jest sytuacja, której w ogóle nie powinno być, tak? Jeżeli pewne zachowania już ze stadionów zostały przeniesione do lasów i stadiony są bezpieczne, no to też możemy zapytać po prostu, gdzie była ochrona. Gdzie jest właśnie, tak, gdzie jest ta firma, której Miedź płaci pewnie grubszą kasę za to, że ktoś ochrania ten mecz i go zabezpiecza.
Zapiekanki jedli.
No to jest naprawdę, wiesz, skandal. Nie można tego nazwać inaczej. A też pokazuje po prostu to, że te grupy kibicowskie, które do tej pory, powiedzmy w cudzysłowie, że były gospodarzami na tych stadionach, które opuszczały te swoje sektory, na których kibicują i tak dalej, po prostu tak czy siak to się pojawiają na trybunach, tylko przechodzą na inne sektory, co też było w Tychach, tak, gdzie też pracownicy klubu byli traktowani, nie chcę powiedzieć, że w bardzo nieelegancki sposób, bo to może być po prostu za mało i ciężko to właśnie nazwać jakoś inaczej niż po prostu skandal.
Tak, no w tamtym sezonie też, będąc na jednym stadionie w pierwszej lidze, mieliśmy takie wrażenie z Łukaszem, że jest jakiś kompleks Wisły i nawet spotkaliśmy się z sytuacją, gdzie chcieliśmy wejść przez jedne drzwi, a pani powiedziała, że nie można wejść przez te drzwi, musimy wejść przez drzwi obok, mimo że obie pary drzwi prowadziły do tego samego pomieszczenia, no i że to też było.
Znaczy wiesz, to myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że to było w Niecieczy i tak jak ci powiedziałem wczoraj, mi się wydaje, że takie złośliwości w kierunku do Wisły Kraków to nie jest po prostu nic dziwnego, bo myślę, że po prostu u wielu ludzi wychodzi jakaś słoma z butów i jakieś kompleksy po prostu, nie wiem, czy sprzed lat, gdzie właśnie łoiliśmy wszystkich w lidze równo i patrzyliśmy tylko jak puchnie, albo po prostu ktoś nie lubi Wisły z zasady i po prostu takie różne kompleksy i takie małe rzeczy wychodzą po prostu teraz. Teraz czasami może komuś wydaje się, że ma pewne narzędzia do tego, żeby właśnie zrobić nawet tak nam, tak? Tak jak wtedy, zrobić po prostu na złość, to po prostu to robi.
Mhm.
A myślę, że ci, którzy właśnie nawet będąc pracownikiem klubu, jeżdżą za klubem po prostu wszędzie, to wiedzą, z czym się spotykają pewnie na tych wyjazdach na co dzień.
Tak jest. No jeszcze wracając do tej ochrony na meczu Miedzi z Wisłą, no to też tego nie rozumiem, jak można odwrócić wzrok, kiedy ktoś słabszy jest bity i poniżany w jakikolwiek sposób, także no zastanówcie się ludzie, za co bierzecie pieniądze, a jak nie.
Dlatego, wiesz, dlatego tym większy szacunek dla pana Adama Łanoszki i dla pana prezesa Jarosława Królewskiego, że po prostu poszli w to miejsce i interweniowali.
Tak jest.
Także szacunek, panowie.
Ciekawe, jak wyglądała ta rozmowa, ale zapytam Adama Łanoszkę, czy więcej było epitetów używanych przez tego troglodytę, czy jednak potrafił jakieś zdanie skleić sensownie, bo obawiam się, że to jednak była ta pierwsza opcja.
Myślę, że to mogła być rozmowa typu rozmowy motywacyjne pod płotem.
Wychowawcza, tak? <laughs>
Tak, nie będę cytował, ale dużo przerywników i dużo
No tak. No jakim to trzeba być po prostu idiotą, tak to nazwijmy rzeczy po imieniu, żeby kogoś
Szkoda, szkoda chłopaka. Mam nadzieję, że zęby wszystkie, ale też należy mieć w głowie to, że jeżeli idzie się na jakiś obcy stadion, no to i idzie się na sektor, który nie jest zajmowany przez kibiców gości, kibiców Wisły, no to lepiej i bezpieczniej jest nie zakładać żadnych innych barw, jeżeli nie są to barwy gospodarza.
Tak, no bo oczywiście nie pochwalamy tego, że ktoś jest pobity, natomiast uważajcie na siebie, bo idiotów nie brakuje i po prostu zrobią wam krzywdę za to, że macie czerwoną koszulkę, a nie zieloną czy niebieską, więc to po prostu pokazuje, że no nadal są wśród nas jaskiniowcy i też, ale uchowali się długo, także to też taka dziwna sprawa. No dobrze, kończymy dzisiejszy podcast Biała Gwiazda pod lupą. Dziękujemy, że byliście z nami. Zostawcie suba, łapkę w górę. No i widzimy się w następnym tygodniu w kolejnych podcastach. Był z nami dzisiaj Łukasz Seweryn. Dziękuję Ci, Łukaszu.
Dziękuję bardzo. Kupujcie bilety, widzimy się na Reymonta.
Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.